Wymiar sprawiedliwości i środowisko sędziowskie oczyści się samo.
Widzieli sobie sytuację, w której ta Izba Kontroli Nadzwyczajnej podważa, przepraszam, stwierdza ważność wyborów, a wszyscy uczestnicy życia publicznego mówią, no zaraz, ale ta izba w ogóle nie powinna orzekać, bo nie jest sądem w rozumieniu konstytucji, no to powstaje pytanie, co z tym zrobić? Co z tym powinien zrobić w takiej sytuacji marszałek Sejmu, bo to do niego będzie należała na samym końcu tego procesu decyzja.
Pytam o nieautoryzowaną aplikację, która nie wiadomo przez kogo i jak została założona.
Owszem, trzeba wyjaśnić. Ja też chciałbym wskazać, że te nieprawidłowości, wątpliwości, błędy dotyczą tak naprawdę obu kandydatów w drugiej turze występujących.
Pan bardzo znacząco milczy w tej sprawie.
To
Cham, prostak czy może zwyczajny pacan? Przyznam Państwu, że sam mam naprawdę duże wątpliwości, jak określić pisowskiego rezydenta, który u schyłku swojej prezydentury wpadł na genialny plan bezczelnego małpowania profesora Strzembosza, który dziś ma 95 lat. Tylko dlatego, że profesor od 10 lat haniebnej rezydentury Dudy ma odwagę, zdrowie i siłę wychodzić na ulicę i punktować pisowskie dziadostwo, wskazując po kolei palcem kolejnych pisowskich przestępców odpowiedzialnych za degrengoladę polskiego porządku prawnego. Duda poczuł się dotknięty tym, że ktoś śmie podważać jego autorytet i po prostu zrobił z siebie niezłego idiotę. Także dzisiaj Szrot niemalże intelektualny na antenie TVP Info twierdzi, że to żaden problem, iż w Polsce członkowie należący do PiS i będący w komisjach wyborczych korzystali z nielegalnej aplikacji Dariusza M. Zdaniem Szrota to też nie jest tak, że choć wiemy oficjalnie z komunikatu PKW, że głosy Trzaskowskiego przepisano na Nawrockiego, to oznacza nic innego niż chęć pomocy Trzaskowskiemu. I nie, nie pomylił się, próbuje wciskać dziennikarzom, ale także widzom mediów publicznych kit, że wszyscy równo tracili tyle samo. No to na koniec można w końcu rzec i mam nadzieję, że nie jest to słomiany zapał, że Adam Bodnar wziął się do roboty.
W której ta Izba Kontroli Nadzwyczajnej podważa, przepraszam, stwierdza ważność wyborów, a wszyscy uczestnicy życia publicznego mówią, no zaraz, ale ta izba w ogóle nie powinna orzekać, bo nie jest sądem w rozumieniu konstytucji.
Na szczęście przypomniał marszałkowi Szymonowi Hołowni, gdzie jego miejsce oraz to, że jest marszałkiem Sejmu, który ostatecznie zatwierdza, miejmy nadzieję, że takie nie będzie, nielegalną decyzję nielegalnej izby działającej przy Sądzie Najwyższym, która nie jest sądem, a która ma zdecydować o wyniku wyborów.
No to powstaje pytanie, co z tym zrobić? Co z tym powinien zrobić w takiej sytuacji marszałek Sejmu, bo to do niego będzie należała na samym końcu tego procesu decyzja.
Bodnar powiedział też, że faktycznie istnieją dwie furtki i nie są to wytrychy, które pozwalają uznać te wybory za nielegalne, gdyby okazało się, że doszło w tym przypadku do fałszerstwa.
No tak.
A więc reasumując teraz, wszystko w rękach Hołowni, ale także obywateli, którzy w wielkiej ilości wysyłają do Sądu Najwyższego No niestety izby, nie będącej tym sądem, protesty obywatelskie. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa w poniedziałek i zapraszam na kolejne wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Na początku jak zwykle gorąca prośba do wszystkich Państwa o to, by kliknąć klasycznie łapkę w górę, a także o to, by tu na dole napisać komentarz. Dziękujemy za Wasze wsparcie. Zapraszam także na nasz sklep internetowy antyprawak.pl, z którego cały zysk przeznaczamy na inwestowanie w kamerę taka jak ta, w stół taki jak ten, a także w nasz portal checkpress.pl. A my startujemy, szanowni Państwo, od tego, co wydarzyło się na antenie TVP Info. Dzisiaj nazwisko Adama Bodnara jest odmieniane przez wszystkie przypadki. W skrócie o co chodzi? Chodzi o nielegalną izbę, która działa przy Sądzie Najwyższym. Nielegalną, bo zasiadają tam po pierwsze albo wadliwie powołani, albo wadliwie awansowani, wadliwie, bo przez neo-KRS sędziowie, którzy finalnie mają orzec o tym, czy wybory w Polsce były ważne, mogą tego nie zrobić, na przykład w oparciu o setki tysięcy protestów wyborczych wysyłanych hurtowo przez obywateli poszkodowanych chociażby w wyniku działania nielegalnej aplikacji Dariusza Mateckiego. Jak ten proces wygląda dalej? Bardzo prosty sposób, jeżeli sąd, choć to nie jest sąd, ale załóżmy, że możemy tak jako budynek go określić, orzeka o ważności wyborów, ostatnim etapem do zaprzysiężenia Nawrockiego, kąśliwie zwanym Alfonsem, jest decyzja Szymona Hołowni. Tylko on może zablokować tę decyzję, a powinien to zrobić z uwagi na to, że sam przez ostatnie lata podnosił kwestię i podważał status tej izby, powołując się chociażby na wyroki europejskich trybunałów. Czy tak się stanie, czy nie, tego nie wiemy, ale o tym zaraz. Posłuchajmy, co na ten temat miał do powiedzenia minister sprawiedliwości Adam Bodnar, który, jak widać, chyba wstał z tego fotela i powoli bierze się do roboty.
Wyobrazili sobie sytuację, w której ta Izba Kontroli Nadzwyczajnej podważa, przepraszam, stwierdza ważność wyborów, a wszyscy uczestnicy życia publicznego mówią, no zaraz, ale ta Izba w ogóle nie powinna orzekać, bo nie jest sądem w rozumieniu konstytucji, no to powstaje pytanie, co z tym zrobić? Co z tym powinien zrobić w takiej sytuacji marszałek Sejmu, bo to do niego będzie należała na samym końcu tego procesu decyzja.
Ale nie wszyscy uczestnicy życia publicznego będą mówili, że ta izba jest nieważna, więc będziemy mieli sytuację, w której nie będzie zgody pełnej i takiego porozumienia i jasności do decyzji Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, która orzeknie prawdopodobnie, że Karol Nawrocki jest prezydentem i że wybory są ważne i protesty zostały wszystkie rozpatrzone.
No tak. No dobrze, tylko proszę zauważyć.
Należy uznać tę decyzję, czy nie uznawać?
Tak, tylko właśnie, no procedura polega na tym, że na końcu, po tym orzeczeniu, po tej uchwale Sądu Najwyższego, bo Konstytucja mówi o Sądzie Najwyższym, to tylko ustawy uszczegóławiają, że chodzi o Izbę Kontroli Nadzwyczajnej. Ale ustawa mówi też, że ta uchwała trafia do marszałka Sejmu, do Państwowej Komisji Wyborczej oraz do de facto premiera, który musi opublikować uchwałę w Dzienniku Ustaw. No i teraz Czy premier ma to opublikować, a jeżeli już, to czy nie powinien tego opublikować z odpowiednią adnotacją wyrażającą wątpliwości co do tej izby? No i druga rzecz, co ma z tym zrobić marszałek Sejmu Szymon Hołownia? Czy ma uznać, że izba funkcjonuje w sytuacji, kiedy wcześniej sam miał wiele wątpliwości, bo przypomnę, że sam marszałek Hołownia przedstawił projekt ustawy incydentalnej. To on chciał ten problem w ten sposób właśnie rozwiązać.
Czyli jaki scenariusz sobie pan minister wyobraża, że Szymon Hołownia teraz apeluje do Andrzeja Dudy o wycofanie weta, o powrót do ustawy incydentalnej?
To znaczy, ja myślę, że powrót do ustawy incydentalnej byłby rozwiązaniem sytuacji. To znaczy, na pewno wtedy nikt nie miałby wątpliwości, nikt nie śmiałby podważyć orzeczenia, które jest wydawane przez 15 najstarszych stażem sędziów Sądu Najwyższego, co do których no, byli oni powoływani w różnych czasach, ale absolutnie są to sędziowie, których status nie jest w żaden sposób kwestionowany. Tylko pytanie, czy w ogóle politycznie prezydent Duda jest w stanie takie decyzje na tym etapie podejmować.
Okej, i teraz wyobraźmy sobie dwa scenariusze. Jeżeli Hołownia lub PSL-owcy, tak zwane gumiaki, są dogadane z pisowcami, a możemy taką konkluzję powoli wysnuwać, chociażby w oparciu o tajną ankietę, jaką przesyłali swoim działaczom, gdzie pytali, jak ci interpretują możliwość czy siły koalicyjne, zdolności koalicyjne z PiS-em bądź Konfederacją. Czyli są dogadani. Hołownia klepie na ślepo decyzję nielegalnej izby, której status sam podważał i tym samym zmusza Polki i Polaków do kolejnych 5 lat hańby i konieczności raczej nie życia, na pewno nie rozwoju, bardziej egzystencji z panem Alfonsem, mającym takie kąśliwe przezwisko u boku jako pisowskim rezydentem. Oczywiście sąd może także nie uznać tych wyników, o czym także mówi mecenas Ryszard Kalisz na podstawie tysięcy protestów wyborczych, jakie trafiają do gmachu sądu z prośbą o rozpatrzenie, czy nielegalna aplikacja, czy podwójnie większy zasięg napędzany reklamami prawicowych troli i kont nie wpłynęły jak w Rumunii, wszak to 1 do 1 kalka jak u naszych wschodnich sąsiadów sytuacja, nie wpłynęły na wynik wyborów. Oczywiście Państwo także taki protest możecie wysłać, informacje o tym na checkpress.pl łatwo znaleźć. No, im więcej tego typu działań, tym myślę ten pretekst do zatrzymania prawackiej, pisowskiej szarży jeszcze większa. Poza tym nie mieści mi się w głowie, by ktoś przy zdrowych zmysłach uznał po 10 latach o naprawę praworządności, że dobra, wybrali nam rezydenta, ktoś na niego wpływał, a my i tak ślepo łykamy, to i spoko. No. W Polsce można fałszować wybory, w Polsce można wprowadzać nielegalną aplikację bez autoryzacji, a my nad tym przechodzimy do porządku dziennego, a jeszcze więcej o tym orzekną neosędziowie.
No przyznacie Państwo, że byłby to przykład skrajnej patologii. Jednak po systemie postpisowskim chyba więcej się spodziewać nie możemy. Zachęcam do komentowania, jakie jest Państwa zdanie w tej kwestii i pytam Państwa o to, czy Waszym zdaniem Hołownia powinien to zaprzysiężenie od Nawrockiego przyjąć, czy jednak nie uznać decyzji neoizby, nielegalnej izby w Sądzie Najwyższym. Zachęcam do komentowania. Temat numer 2 dzisiaj to, szanowni Państwo, Szrot, który twierdzi, że wybory były uczciwe, a aplikacja na nic nie miała wpływu. Szrot także dodaje, że to nie tak, iż Trzaskowski stracił, choć wiemy o tym wszyscy, bo się do tego przyznała ta komisja, ale nie, to Nawrocki pomagał Trzaskowskiemu, a pisowcy fałszowali wyniki wyborów tak, żeby wygrywał Trzaskowski. Jak wygląda pokrętna logika posła Szrota, a bardziej jak wygląda Szrot intelektualny? Zachęcam do oglądania.
Pytam o nieautoryzowaną aplikację, która nie wiadomo przez kogo i jak została założona.
Owszem, trzeba wyjaśnić. Ja też chciałbym wskazać, że te nieprawidłowości, wątpliwości, błędy dotyczą tak naprawdę obu kandydatów w drugiej turze występujących.
Pan bardzo znacząco milczy w tej sprawie.
To się pewnie zniweluje tak naprawdę koniec końców do zera.
Ale zdanie, dobrze, bo musimy iść dalej.
A jeśli chodzi o aplikację, ja nie rozumiem, jakim problemem ma być aplikacja.
Tak,
Ona służyła...
nieautoryzowana aplikacja i uważa pan, że korzystanie z niej
Ale co to takie hasło nieautoryzowane? Jak ona miała być autoryzowana?
No tak jak każda aplikacja, panie pośle. Zweryfikowana.
Ona miała tylko stawiać duży znak zapytania przy tym, jeśli ktoś wcześniej w tej aplikacji używał tego samego numeru zaświadczenia i miała prowadzić do dalszego weryfikowania.
Nie wierzę. Sekundę.
Równie mocno jak do oglądania zachęcam do komentowania. Jestem mega ciekawy, co Państwo macie do powiedzenia legendarnemu Szrotowi. Przed nami temat numer 3, czyli szybki strzał. Zachował się jak imbecyl, cham bez wychowania, rezydent Andrzej Duda. No pewnie w tym przypływie lub ferworze niemocy, a także będąc mentalnie na tej intelektualnej mieliźnie, stwierdził, że nie będzie toczył polemiki z profesorem Strzemboszem, wybitnym autorytetem prawnym, ale będzie go małpował jak nastolatek w przedszkolu. I trzeba przyznać, że to naprawdę wyszło mu świetnie. Do tego stopnia, że z jego kolejnej kompromitacji po prostu śmieje się cały świat.
Wymiar sprawiedliwości i środowisko sędziowskie oczyści się samo.
Na koniec gorąca prośba do wszystkich Państwa o kliknięcie łapki w górę, ale najważniejsze o kliknięcie subskrybuj nasz kanał. Zachęcam Państwa do tego, to nic nie kosztuje, a nam naprawdę pomaga i sprawia, że nam się jeszcze bardziej chce piętnować PiS, prawactwo, a także skrajną prawicę w naszym kraju. Mamy też nasz portal informacyjny checkpress.pl, tam na Państwa czekamy z informacjami, wiadomościami, galeriami, wywiadami na temat polityki polskiej, zagranicznej, a także na temat tego, co dzieje się na świecie. Mamy też Facebooka, gorąco polecam, checkpress.pl, łatwo nas znaleźć. Adam Bysiek, za teraz dziękuję. Zapraszam Państwa na nasze drugie spotkanie punktualnie o godzinie 17. Do zobaczenia. checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.